Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w nowej serii odcinków Poszli swoją drogą. Moją gościnią dzisiaj będzie Agata Rybarska, moja koleżanka po fachu, mentorka biznesowa, executive coach z podwójną międzynarodową akredytacją największych światowych organizacji mentoringowo-coachingowych. Jest również, a raczej będzie o tym opowiadać, była liderką z ponad piętnastoletnim doświadczeniem w globalnym biznesie. Pracowała w marketingu, sprzedaży, rozwijając zespoły i to całkiem bardzo duże, a przede wszystkim budując trzydzieści marek na siedmiu rynkach europejskich, tak więc spore doświadczenie. Wspiera menadżerów obecnie w indywidualnych procesach mentoringowych i coachingowych, w najróżniejszych oczywiście wyzwaniach biznesowych, najczęściej w obszarze rozwoju biznesu, budowania kompetencji przywódczych czy marki osobistej i ścieżki kariery. Jest również mentorką Fundacji Liderek Biznesu i Sieci Przedsiębiorczych Kobiet, prowadzi warsztaty, webinary, jest gościnią w podcastach, autorką publikacji, tak więc generalnie sami zresztą myślę za chwilę zobaczycie i usłyszycie, Agata jest osobą bardzo dynamiczną, lubi konkrety, lubi efektywność, <laughs> niesamowicie lubi efektywność i to nas połączyło, polubiłyśmy się od dosłownie pierwszej sekundy. Chciałabym jeszcze tylko dodać, że Agata w zeszłym roku została wyróżniona dwoma nagrodami Top Coaches, czyli dwudziestu najlepszych coachów w Warszawie i również przez Forbes Women jako jedna z dwudziestu dwóch Polek, które warto obserwować na LinkedInie. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie do spotkania z moją gościnią, która podzieli się swoją ścieżką zawodową, swoimi przemyśleniami na temat zmian w ścieżce zawodowej i usłyszymy i dowiemy się wspólnie, bo ja również, jaka była droga Agaty i w jaki sposób sobie radziła z różnymi sytuacjami w swoim życiu zawodowym. Zapraszam bardzo serdecznie i dziękuję Ci, że jesteś dzisiaj tu ze mną.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu.
Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Cześć Agata, bardzo Ci serdecznie dziękuję za zgodę na wystąpienie w moim podcaście Idź swoją drogą. Naprawdę jestem bardzo zaszczycona. Dziękuję Ci jeszcze raz, że poświęciłaś mi czas. Pozwól, że zadam Ci pierwsze pytanie dotyczące kariery, a mianowicie kto wpłynął najbardziej na Twoją karierę i dlaczego?
Dziękuję Ci, Kasiu, za zaproszenie. Bardzo mi miło gościć w Twoim podcaście. No i od razu do pytania. Wiesz co, jak myślę sobie kto, to to jest oczywiście trudne pytanie, bo ja miałam taką wielką przyjemność naprawdę spotkać na swojej ścieżce sporo takich mądrych osób, no ale powiedzmy, że trzy wybrałam i to będą krótkie historie. Pierwszą osobą jest mama, bo moja mama zawsze mówiła tak, słuchaj, możesz być kim chcesz, astronautką, medalistką olimpijską, chociaż tu uczciwie powiem, nigdy się nie nadawałam, prezeską, czy nie wiem, przewodniczącą Komisji Europejskiej, wszystkiego możesz się nauczyć, pod warunkiem, że sobie określisz cel, jesteś konsekwentna i nie boisz się wysiłku.
Mhm. <laughs> Mhm.
I jak sobie myślę teraz o tym, to wychowanie w takim duchu dało mi taką wiarę, że po prostu, że mogę, że oczywiście to czasem wymaga wyrzeczeń, ciężkiej pracy, czy jakoś no, zmagania się z różnymi porażkami, zwłaszcza jak się jest takim młodym, ale że tą sprawczość mam w swoich rękach.
Mhm. Tak.
Więc to jest pierwsza osoba. Druga osoba to jest, to była jedna z moich szefowych. Pewnego poranka, jakieś pewnie z dziesięć lat temu, zadzwonił telefon. Ja byłam wtedy bardzo zadowolona ze swojej pracy, świeżo po awansie w marketingu. No a propozycja dotyczyła takiego wysokiego stanowiska w naprawdę świetnej firmie, no ale w strukturach sprzedaży. No i ja wtedy pomyślałam, ale jak to przecież ja nie chcę do sprzedaży, ale przede wszystkim to ja się w ogóle nie znam na tej sprzedaży. No i skracając tą całą historię, finalnie spotkałam się z tą moją, jak się później okazało, przyszłą szefową.
Mhm.
I pod koniec takiej rozmowy, dobrze nam się rozmawiało, ja mówię do niej, wiesz, słuchaj, ale tak naprawdę to jest tak, top stanowisko, mega odpowiedzialność, ponad dwudziestoosobowy zespół, a ja nie mam żadnego doświadczenia w sprzedaży, więc dlaczego ja?
Mhm.
No i ona wtedy tak spojrzała na mnie i mówi tak, wiesz co, no bo tak, ty jesteś dobra w dwóch rzeczach, myśleniu biznesowym i budowaniu zespołu, a resztę to się nauczysz. Ze wszystkich osób, z którymi się spotkałam, mimo że prawie wszystkie miały od ciebie dużo większe doświadczenie w sprzedaży, to ja w tobie widzę największy potencjał.
I pamiętam, że ja wyszłam z tamtej rozmowy, wciąż sobie myślałam, czy ja na pewno chcę pracować w tej sprzedaży, ale to mi uświadomiło, jak bardzo ważne w życiu zawodowym jest taka świadomość swoich mocnych stron i budowanie tego swojego potencjału.
Pięknie. Mhm. Tak.
I dzisiaj sobie w ogóle myślę już z innej perspektywy, że to właśnie to wydobywanie potencjału to jest jedna z takich, wiesz, najwspanialszych rzeczy, w której dziś mogę wspierać jako mentorka. No i jest jeszcze jedna osoba, ostatnia, taka...
No właśnie, trzecia, tak, tak, bo mówiłaś, że trzy.
No właśnie, to jest taka osoba, która powiedzmy najbardziej bezpośrednio wpłynęła na tą moją zmianę.
Mhm.
<laughs> I to jest mój mąż. Byliśmy wtedy na pustyni w Iranie, całkowicie odrealnionym miejscu. No i ja zamiast tam rozmawiać o tym Iranie, mówię do mojego męża, słuchaj, bo tak, ja w tym miesiącu to jeszcze muszę tak dowieść to, załatwić tamto, kogoś zwolnić, kogoś zatrudnić, wiesz, bo to jest taki projekt i to jest takie ważne. I on mnie tak słucha, słucha, słucha i mówi, wiesz co, ja tą historię to już tak dobre dwadzieścia razy słyszałem. Czy ty za pięć lat chcesz mi powiedzieć dokładnie to samo? No i oczywiście wtedy się pokłóciliśmy, no bo przecież ty mnie nie rozumiesz, to jest takie ważne, najważniejsze i tak dalej.
Mhm.
Ale to była tak naprawdę pierwsza taka rysa, której już nie dało się zatrzeć.
Mhm.
I osiem miesięcy później, dokładnie osiem miesięcy, rozpoczęłam to takie moje drugie postkorporacyjne życie zawodowe jako mentorka biznesowa.
Mhm. Mhm.
I z tej, z tej historii dla mnie ważne jest, wiesz co, to, żeby jednak zadawać sobie cyklicznie, samemu albo z zaufaną osobą ważne pytania.
Mhm. Mądre pytania, tak.
Typu po co, co jest dla mnie ważne, dokąd ja w ogóle idę. Więc jakbym miała sobie, wiesz, pomyśleć o tych trzech osobach czy tych trzech historiach, to ja z nich sobie wzięłam takie, po pierwsze, odkrywanie poczucia własnej sprawczości, że ja mogę.
Mhm.
Po drugie, takie budowanie świadomości swoich mocnych stron i potencjału.
Mhm.
No i po trzecie, zadawanie sobie trudnych i ważnych pytań.
Mhm. Tak. Piękna historia. Bardzo Ci dziękuję. To w takim razie przejdźmy do drugiego pytania. Jakbyś mogła opowiedzieć o swojej największej zmianie zawodowej i dlaczego akurat ta zmiana?
Wiesz co, ja tak, ja mam w pierwszej piątce Gallupa, mam koncentracja, osiąganie i maksymalista. Więc ja od zawsze, tak mówiąc kolokwialnie, cisnęłam się na maksa.
Mhm.
Tam począwszy od różnych olimpiad, przez studiowanie na dwudziennych kierunkach, na różnych uniwersytetach i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I w życiu zawodowym...
To jeszcze słyszę poważanie. <laughs>
<laughs> Wow, jakie ty masz ucho!
Kolejny talent, który słyszę, to poważanie.
Tak jest, jest, jest w pierwszej piątce też. <laughs> Niesamowite. <laughs> No i więc ja w tym, z tymi talentami, których wtedy zupełnie oczywiście nie byłam świadoma, no ale zaczęłam tą swoją karierę korporacyjną, no i tam jakby szybko były te kolejne awanse, korporacje, rynki, zespoły i tak dalej. I w międzyczasie też zostałam mamą trójki dzieci i prawdę mówiąc, ja, ja się bardzo mało zastanawiałam. Bardzo mało było w tym refleksji, co jest tak naprawdę dla mnie ważne, czego ja chcę.
Mhm.
Ja naprawdę bardzo kochałam swoją pracę, no ale ta praca z czasem to była taka praca typowo korporacyjna, wyjazdy, globalni szefowie, prezentacje, konferencje, budżetowanie, negocjacje z sieciami, no bardzo dużo, bardzo intensywnie.
Mhm.
I z czasem coraz więcej pojawiało się we mnie takich mimo wszystko jakichś przebłysków refleksji, że mam nadwyrężone dwa obszary. I pierwszy z tych obszarów to była po prostu równowaga.
Mhm.
I dzisiaj jak sobie o tym myślę, że mogłabym sobie, wiesz, zrobić koło życia coachingowe i tam jest te osiem obszarów, czy może, nie wiem, czasami występujemy nie w ośmiu, tylko no nie wiem, w sześciu rolach.
Tak.
Ja właściwie w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach występowałam w jednej roli. Ja po prostu przez cały czas pracowałam, bardzo mało występowałam, nawet jako mama trójki dzieci, czy, czy w ogóle nie była, nie było czasu na nic innego.
Mhm. Mhm.
I druga rzecz, bo to nie tylko równowaga, druga rzecz, która też była bezpośrednią przyczyną, to sens. No bo w pracy korporacyjnej pomiędzy jedną a drugą prezentacją czy spotkaniem rzadko mi się pojawiało pytanie i po co to wszystko?
Mhm.
No bo ja lubię biznes, targety, challenge, zmiany akcji. Ja lubię bardzo takie dynamiczne środowisko, a jeszcze z inspirującym zespołem.
Wyzwania, tak.
Wyzwania, to jest jak wiesz, jak niezły thriller. <laughs>
Tak, tak, tak.
No więc to wszystko było bardzo kręcące, mówiąc kolokwialnie, i jednocześnie, kiedy pomiędzy tym jednym, wiesz, jednym a drugim K P I-em de facto nie ma czegoś głębszego, no to jakby po kilku latach faktycznie trochę brakuje tego sensu. I dzisiaj jak sobie o tym myślę, no to jak ja pomagam czasem menadżerom w różnych biznesowych zmaganiach, no to ta ulga czy ten entuzjazm na ich twarzy, to naprawdę nadaje temu wszystkiemu dużo, dużo głębszy sens. No i jak wracam do tej pustyni w Iranie, kiedy się pojawiła rysa, no to trzy miesiące później powiedziałam mojej szefowej, że za pół roku chcę odejść.
Mhm. <chuckles> Tak.
I to było takie bardzo łagodne pół roku, naprawdę w super atmosferze się dogadałyśmy, po obu stronach była duża współpraca.
Mhm.
I po ośmiu miesiącach finalnie od tego Iranu odeszłam. Dziś jak sobie myślę o tym, że minęło od tej pory pięć lat, to mam dwie refleksje. Pierwsze, że to nie było tak, że ja miałam od początku sto procent zdefiniowany pomysł, że tam w międzyczasie pomagałam zarządom średnich firm w budowaniu struktur, strategii marketingowych, strategii innowacji, trochę pracowałam z startupami i tak dalej, i tak dalej, budując sobie, ucząc się tak naprawdę tego nowego zawodu, jakim jest bycie coachem i mentorem, zdobywając akredytację, jakby mając coraz większe doświadczenie.
Mhm. Mhm. Mhm.
To, co mnie bardzo wspierało w tym czasie, to, to to, że od czasu pustyni w Iranie mam jedną zasadę, <laughs> że co pół roku zadaję sobie ważne pytania. Znaczy robię sobie taką retrospektywę, no i optymalizuję, co ja wybieram dalej.
Mhm. To i tak robisz lepiej niż ja, bo ja robię raz na rok.
A, raz na rok.
<laughs>
No ale wiesz, myślę, że to też być może kiedyś dojdę do tego, że raz na rok, no ale taki na tym począt-, na początku zwłaszcza myślę, że ta taka częsta optymalizacja to daje ta-, dużo takiej świadomości tego, co, czego ja już nie, co ja chcę, a czego ja już nie chcę.
Mhm. Tak, tak, tak.
To jest zawsze o jakimś też odcinaniu.
To prawda, to prawda.
No więc to, to mi pozwoliło tak naprawdę na to, że od trzech lat jestem bardzo skoncentrowana na tej pracy mentoringowej jeden na jeden. No i pracuję tak naprawdę właściwie, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent mojej pracy to są procesy mentoringowe. Więc taka ścieżka, wiesz, od ex-corpo, znaczy korpo i, i życie po korpo, dwie kompletnie różne rzeczy, które zaczęły się w Iranie.
Tak. Piękna historia. Agata, to pozwól, że zadam ostatnie, trzecie pytanie, a mianowicie co dzisiaj poradziłabyś samej sobie z początku swojej kariery, gdybyś mogła się cofnąć w czasie i się sama siebie spotkać?
Wiesz co, ja tak myślę, Kasia, że mogę zabrzmieć jak taka stuletnia babcia, <laughs> ale wiesz co, ale myślę sobie, że ja powiedziałabym, że warto przeżyć swoje życie po swojemu, w zgodzie z tym, co jest dla nas ważne. I ja uważam, że to jest w ogóle możliwe w różnych konfiguracjach zawodowych, i w korporacji, i nie w korporacji, i w ogóle w każdym zawodzie, tylko kluczowe są trzy kroki.
Mhm.
Po pierwsze, świadomość tego, czego ja naprawdę chcę. Po drugie, odwaga, żeby za tym podążyć. No i po trzecie, dobry plan, regularnie optymalizowany, jak to osiągnąć.
Mhm.
No i tak to sobie pomyślałam, tak to w ogóle wszystko fajnie, fajnie, ale skąd to wszystko mieć?
Mhm.
Jak, jak, jak do tego dojść?
No przede wszystkim skąd wiedzieć, dokładnie skąd wiedzieć, że czego ja chcę, bo przecież jak mam dwadzieścia lat, to nie wiem, czego ja chcę.
No właśnie.
<laughs>
Ja właśnie sobie myślę, wiesz, ty jesteś ekspertką od, od pracy z talentami Gallupa i myślę sobie, że w budowaniu świadomości swojego potencjału mega pomaga właśnie praca z talentami, ale też praca z coachem czy mentorem. W takim weryfikowaniu tego, co dla was, co dla nas ważne i optymalizowaniu. Ja często korzystam właśnie w moich review czy w retrospektywach z tej takiej czwórpolówki, co ja mam i chcę mieć, co ja mam i nie chcę mieć, czego nie mam, a chcę mieć, czego nie mam i nie chcę mieć, czyli bardzo, jakby, więc korzystanie z różnych takich prostych, ale trudnych pytań. No i ja jestem jednak fanką pracy serca i rozumu, to znaczy to, co powiedziałyśmy w dużej mierze, to jest serce, ale też dobry Excel ma znaczenie.
Mhm. <laughs>
Znaczy ja uważam, że ufać intuicji, ale też mieć dobrego Excela. No i myślę sobie, że tak, gdybym ja jeszcze czasami tak zastanawiałam się, zastanawiam się, wiesz co, ja mówię często klientom w mentoringu, właściwie co tutaj jest takim wątkiem łączącym, może jakoś bardziej uniwersalnym, to ja myślę, że oprócz tej świadomości siebie i tego, co jest dla nas ważne i dobrego planu, to tak z praktyki warto budować i dbać o relacje zawodowe.
Tak, tak.
Warto pamiętać, że mamy markę osobistą, którą budujemy całe swoje życie, czy tego chcemy, czy nie, i robić to bardziej świadomie.
Warto mieć też otwartość na szanse, które przynosi rzeczywistość, bo nawet jak one się wydają problemem, bo ja lubię mówić, że każdy problem to tak naprawdę szansa w przebraniu. I na koniec, już naprawdę na koniec, ostatnie, to bym powiedziała bać się i zmieniać. <laughs> To znaczy, że akceptować, że nigdy nie jesteśmy na sto procent gotowi na zmiany. I to jest okej, że towarzyszy nam niepewność i czasem syndrom oszusta, ale bać się i działać.
Agata, fantastyczna historia. W ogóle bardzo Ci serdecznie dziękuję.
<laughs>
Dziękuję Ci też za czas. Dziękuję Ci za w ogóle tą krótką formę, bo jak wcześniej Ci wspominałam, bardzo potrzebuję, żeby nasi słuchacze, których przy okazji serdecznie pozdrawiamy, mieli też możliwość zainspirowania się, nie musząc z kolei odsłuchiwać dwugodzinnych historii, więc bardzo Ci dziękuję za takie kompendium. I w takim razie trzymam kciuki za Twoje pół roku. Mnie zainspirowałaś do tego, żeby jednak co pół roku, wiesz, robić sobie to właśnie review, jak ja to mówię. Zresztą ostatnio właśnie pisałam do moich osób, które są zapisane do mnie na newsletter, że właśnie robię co roku, ale teraz mnie zainspirowałeś, żeby jednak robić co pół roku, więc bardzo Ci za to dziękuję. Trzymam bardzo kciuki za Twoje półroczne review. <laughs>
Bardzo dziękuję, bo to tylko dzięki temu to jakoś idzie do przodu, wiesz. <laughs>
Dokładnie, wiem, naprawdę wiem. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. Widzimy się w niezliczonej ilości miejsc, tak więc nie żegnamy się, a pozdrawiamy serdecznie naszych słuchaczy i widzów.
Bardzo dziękuję, Kasiu, jeszcze raz i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.